Cześć, witajcie kochani w pierwszym odcinku z serii Mierzymy w tym roku. Tło za mną, jak widzicie, uległo zmianie i od dzisiaj będę nagrywała na tle mojej szafy. Jeśli chcecie zobaczyć filmiki właśnie z tego remontu, to obejrzyjcie koniecznie dwa ostatnie filmy. Tam zdradzałam, co się tutaj dokładnie działo i pokazywałam Wam proces tworzenia tutaj tych szaf. Mogę mówić momentami przez nos, ponieważ jestem chora już od dwóch tygodni i choroba nie chce mnie odpuścić, ale już wydaje mi się, że mówię na tyle dobrze, że mogę dla Was nagrać ten film. Także zapraszam Was, kochani, na Mierzymy Sinsaya. Linki jak zawsze znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi aktualnymi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki serii Mierzymy pojawiają się raz bądź dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowych filmów, koniecznie zasubskrybuj kanał. Zacznę tutaj od tego zestawu. Zamówiłam właśnie te szare spodnie ze względu na to, że krój jest bardzo zbliżony do tych spodni, które Wam niedawno pokazywałam. E, zarówno w rolce, jak i tutaj właśnie na YouTubie, takie paski rewelacyjne, mięciutkie, elastyczne spodnie. Krój jest faktycznie podobny, ale materiał się troszeczkę różni. Cena pięćdziesiąt złotych, na sobie mam rozmiar X L. Są one przede wszystkim ciaśniejsze tutaj w talii, ale jak najbardziej na mnie dobre. W talii znajdują się zaszewki, które bardzo ładnie kamuflują wystający brzuch. Tutaj pięknie sytuacja wygląda. Są to wide legi. Jak możecie zobaczyć, nogawki są tutaj bardzo, bardzo luźne. Zarówno właśnie stojąc na wprost, jak i także bokiem. Jest tutaj totalny luz. Pośladki praktycznie nie są podkreślone, ale co mi się podoba, to tutaj nad pośladkami faktycznie materiał jest dopasowany, nic mi tutaj nie odstaje, więc faktycznie jest model, który jest zrobiony dla osób, które mają bardziej wystające pośladki. Niezależnie czy genetycznie, czy chodzicie na siłkę, to właśnie są fajne proporcje tutaj talii do obszaru tutaj w pośladkach, w udach i według mnie wyglądają naprawdę korzystnie, nie są zbyt szerokie, nie poszerzają, materiał jest fajny. Tutaj jest to poliester z trzydziestoprocentową wiskozą. Czy materiał jest elastyczny? No raczej nie, ale ogólnie są bardzo wygodne, luźne, przyjemne, także jeśli poszukujecie spodni gładkich, które będziecie mogły nosić właśnie do jakichś wzorów na górze, no to to będzie świetna opcja. Na górze mam tutaj taki cieniutki sweterek, dzianina, ale z wiskozy w większości, ponieważ jest to siedemdziesiąt procent wiskozy, trzydzieści procent poliamidu, cena to trzydzieści sześć złotych. Zamówiłam rozmiar L niepotrzebnie, ponieważ jest to bardzo obszerny właśnie sweter. Jakby miałam obawy, że wiecie, rękawy będą nieco zbyt dopasowane w mniejszej wersji, dlatego wzięłam L-kę, ale tułów jest taki bardzo, bardzo luźny. Wsadziłam sobie tutaj przód pod biustonosz, żeby po prostu lepiej to wyglądało razem.
Ale jeśli chodzi o długość, to jak możecie zobaczyć tutaj z tyłu, długość jest tak prawie do połowy pośladku, więc ma taką standardową długość. Paski, jak widzicie, są po całości, mimo tego, że tułów jest luźniejszy, a rękawy dopasowane z takim efektem opuszczonych ramion, to tutaj te paski nawet dobrze się zgrywają, jeśli chodzi o ramię, a tułów. Moim zdaniem jest to fajna opcja na co dzień, jeśli szukacie czegoś z długim rękawem, ale niekoniecznie jakiegoś bardzo ciepłego. Ja akurat lubię raczej cieńsze warstwy, więc to by było coś idealnego dla mnie, ale zdecydowanie sprawdzę ten sweterek w mniejszym rozmiarze. Następnie zamówiłam tutaj beżowy komplet w takim chłodnym odcieniu z cieniutkimi czarnymi paskami. Tutaj jeśli chodzi o górę, kosztuje siedemdziesiąt złotych. Mam na sobie rozmiar L. Nie do końca dobrze leży na mojej figurze i też według mnie jest troszeczkę zbyt długi, ponieważ jest o skróconym stanie. Biodra mam tutaj, więc jest lekko skrócony, ale jednocześnie jest trochę przydługi do rzeczy z wysokim stanem. Moim zdaniem, wiecie, ten żakiet powinien być tak maksymalnie do tej wysokości, tak żeby jednak odkrywać trochę skóry, czy tam czegoś, co mamy pod spodem, a tutaj troszeczkę mi się to gryzie. U mnie też nie do końca się układa przez to, że dla mnie elki są dobre, oprócz strefy biustu. Jak ja się wyprostuję, to mi tutaj po prostu ciągnie ten żakiet, ale znowu w X L C po prostu bym miała zbyt dużo luz i bym wyglądała jak w jakiejś starej garsonce. To jak widzicie, tego luzu jest sporo. No i niedobrze bym się czuła właśnie w większym rozmiarze, a ten nie do końca mi tutaj pasuje. Za to spodnie z tego kompletu naprawdę wypadają super, kosztują jedynie pięćdziesiąt złotych, na sobie mam tutaj rozmiar X L. No i co mogę Wam powiedzieć, to tutaj ponownie jest tu ta sama sytuacja co w przypadku poprzedniego modelu, czyli zdecydowanie nadaje się dla osób właśnie z większymi krągłościami, z większymi pośladkami, ze względu na to, że talia jest tutaj dopasowana, a następnie jest luz. Jak widzicie, są tutaj zakładki, ładnie kamuflują wystający brzuch. Nigdzie mi się praktycznie materiał nie zbiera i prezentują się naprawdę super. Jednocześnie nogawki nie są zbyt luźne, jak możecie zobaczyć. Troszeczkę są dopasowane tutaj na przestrzeni ud, ale nie za bardzo, a dalej się rozchodzą i wyglądają moim zdaniem naprawdę zgrabnie, w szczególności tutaj w tej górnej części. Pośladki w przypadku tego modelu są lepiej podkreślone, ze względu na to, że tutaj troszeczkę ten materiał jest bardziej dopasowany, aż praktycznie do końca pośladków i dopiero później się rozchodzi. Tutaj nic nie odstaje właśnie nad pośladkami. Wyglądają bardzo dobrze. Długość też moim zdaniem jest odpowiednia, chociaż nie obraziłabym się, jakby były te centymetr czy dwa dłuższe w przypadku mojego wzrostu, ale jednak ta długość będzie bardziej uniwersalna w przypadku niższych osób. Kolor jest bardzo korzystny, także myślę, że tutaj opcja fajna właśnie do kupienia jednak solo bez żakietu. Jak znalazłam sukienkę z kontrastową lamówką, to oczywiście wpadła do koszyka. I mam tutaj na sobie sukienkę maxi, taką bardzo prostą, zwykłą sukienkę na co dzień, która idealnie sprawdzi się właśnie w tym sezonie jesienno-zimowym. Ze względu na długość Ze względu na zakryte ciało, cena tutaj to czterdzieści złotych. Skład jest głównie poliestrowy, ale jest tutaj domieszka wiskozy, dokładnie dwadzieścia osiem procent oraz pięć procent elastanu. Czy sukienka jest elastyczna? W minimalnym stopniu jest prążkowana, ale nie przypomina takiej typowej dzianiny prążkowanej ze względu na to, że trzyma swój kształt, e, i ogólnie wygląda znacznie lepiej, nie jest taka rozciągliwa, ponieważ czasami te prążki to są takie, że faktycznie nie wyglądają zbyt korzystnie, a tutaj ten materiał jest nieco grubszy i przepięknie wygląda na sylwetce, nie będzie podkreślać właśnie celulitu jak w przypadku klasycznie takiego materiału, więc tutaj zdecydowanie lepsza sprawa. Zamówiłam tutaj rozmiar X L, e, ponieważ jest to sukienka raczej taka dopasowana, w szczególności tutaj na przestrzeni brzucha, ale ona jest naprawdę bardzo, bardzo luźna tutaj. Jest zwężenie w talii, jest miejsce na krągłości, ponieważ ona już ma ten taki kształt delikatnie na wieszaku. No i tak opływa sylwetkę, ale nie podkreślając jej w żadnym miejscu tak naprawdę. W przypadku Elki, no to już byłaby po prostu bardziej dopasowana i też mogłaby nieco podkreślać brzuch, ale tutaj w przypadku tego rozmiaru X L faktycznie jest na mnie luźna. Jest tutaj szerszy dekolt właśnie w kształcie łódki. Lamówkę mamy zarówno przy dekolcie, przy rękawach, jak i także na samym zakończeniu. Jedyne, co jest dla mnie minusem, ale to też jest kwestia zarówno i tego rozmiaru, i także szerokich pośladków, to fakt, że mam tutaj sporo luzu i tak zbiera się jakby ten materiał. Gdybym miała mniejsze pośladki, no to po prostu bardziej opływałaby ciało i szła do dołu, ale faktycznie tak, no to tutaj się momentalnie ten materiał tak nieestetycznie troszeczkę zbiera. Druga sukienka, którą zamówiłam, także jest z takich dopasowanych, tutaj też prążkowana, ale w takim kolorze jakby spranym szarym, nieregularnym szarym. Nie chciałabym powiedzieć melanż, ponieważ nie jest, ale faktycznie nie jest to taki jednolity kolor. Cena to sześćdziesiąt złotych, skład głównie poliestrowy z obecnością bawełny trzydzieści trzy procent i cztery procent elastanu. Tutaj ta tkanina jest bardziej elastyczna, ale dalej taka trzymająca kształt i fajnie, delikatnie tak zbiera sylwetkę. Tutaj zamówiłam rozmiar L też, żeby sobie porównać jakby dwa rozmiary w przypadku właśnie takich dopasowanych sukienek. No i tutaj ze względu i na kolor i także właśnie na rozmiar, no to troszeczkę strefa brzucha jest podkreślona, ale nie jakoś znacząco. Ja się w niej czuję naprawdę bardzo dobrze. Bardzo dopasowana po całości, zwęża się tutaj na dole, no i ma troszeczkę krótszą długość. Jest tak bardziej za kolano niż do połowy łydki, em, troszeczkę bardziej korzystna długość jak dla mnie. E, Jest dopasowana po całości, tutaj jak możecie zobaczyć z tyłu nie ma żadnego zebranego materiału i wygląda po prostu korzystniej. Jest to model ze stójką, tutaj z przeszyciem na skos, jest troszeczkę luzu tylko pod pachą, tutaj faktycznie mogłaby być nieco bardziej dopasowana, ale to też jest kwestia tutaj biustu. Jeśli macie mniejszy biust, no to też bardziej gładko będzie tutaj ten materiał wyglądać. U mnie się po prostu nad biustem troszeczkę materiał zbiera, ale uważam, że sukienka jest naprawdę godna uwagi. Spódnica także pochodzi z Sinsaya, mogliście ją zobaczyć. Wydaje mi się, że w filmiku ze stylizacjami świątecznymi jest to spódnica wiskozowa, która w dalszym ciągu na stronie jest dostępna. Polecam bardzo, ponieważ jest perfekcyjna, ma idealny skład materiału i sprawdzi się zarówno w tym sezonie, jak i także w sezonie letnim, a cena to jedynie pięćdziesiąt złotych. Występuje w kilku kolorach. Sama zostawiłam sobie wersję bordową oraz taką czekoladowo-brązową, ale dostępne są jeszcze dwa inne kolory, także śmiało zerkajcie. Założyłam ją teraz, żeby pokazać Wam ten gorsetowy top, taki bieliźniany, ponieważ najbardziej do tego pasuje. Słuchajcie, cena to jedynie trzydzieści sześć złotych i jak dla mnie wcale nie wygląda na produkt tak, tak niskiej cenie i produkt Sinsaya, w sensie, że wygląda naprawdę jakościowo bardzo dobrze, do tego też ma szeroką rozmiarówkę, a cena jest niesamowicie niska. Ja sama zamówiłam rozmiar osiemdziesiąt D, a to dlatego, że nie było po prostu mojego rozmiaru, więc wzięłam po prostu taki najbardziej zbliżony, tak żeby mieć pewność, że ładnie zademonstruję ten top, ale faktycznie powinna mieć rozmiar siedemdziesiąt pięć E, ponieważ miseczka jest idealna, ale po prostu w obwodzie mam trochę zbyt duży luz, mam teraz najciaśniej założony, a jeszcze wiecie, tak nie trzyma jak powinien, więc tutaj to siedemdziesiąt pięć E byłoby idealne. Miseczki są tutaj w pełni kryjące, za to ten materiał, który otula naszą sylwetkę, już jest taki półprzezroczysty, bardziej kryjący z przodu, mniej kryjący z tyłu. I tutaj z tyłu widać bardziej, jak prezentuje się dokładnie ta koronka. No moim zdaniem naprawdę wygląda to super. Ja już mam to bieliźniane z innej marki, który nawet bym powiedziała wygląda trochę gorzej, no ale już tutaj nie dość, że nie ma mojego rozmiaru, jak i także mam już podobny produkt, no to tego zostawiać nie będę. Ale jeśli jesteście w poszukiwaniu tego typu topu, to polecam bardzo, ponieważ naprawdę jest dobrze wykonany, a cena jest śmiesznie niska. Teraz na sobie mam bluzkę z długim rękawem, z takim ładnym wycięciem tutaj asymetrycznym. Kosztuje jedynie trzydzieści sześć złotych. W połowie jest wykonana z wiskozy, w połowie ze sztucznych materiałów z jedenastoprocentowym elastanem. I tutaj tak w odczuciu jest miększa, bardziej wiskozowa z zewnątrz, a bardziej poliestrowa w środku. Dzięki czemu trzyma swój kształt, jakby tak bardziej, jak widzicie, tutaj kompresuje troszeczkę w tych miejscach, gdzie faktycznie jest mocno dopasowana. Na sobie mam tutaj rozmiar L i jak w rękawach leży perfekcyjnie, tak tutaj mam wrażenie, że w tułowiu troszeczkę tego luzu jest zbyt dużo. W sensie ona tak nie napina, jak mogłaby. No i widać z tyłu, że faktycznie tego materiału troszeczkę mi się odkłada. Jakby nie jest źle, Ale tutaj ten tułów wolałabym, gdyby był bardziej dopasowany. Materiał jest praktycznie całkowicie kryjący, choć troszeczkę biustonosz jest tutaj widoczny, przebija taki jakby jaśniejszy, bardziej kryjący kolor. Tkanina jest bardzo przyjemna, mięciutka, także to jest rzecz zdecydowanie godna uwagi. Jeśli chodzi o spódniczkę, to tutaj cena trzydzieści złotych. Na sobie mam rozmiar L. Jest to spódnica dzianinowa, wykonana głównie z poliestru, z domieszką wiskozy, ale tam było kilkanaście procent dosłownie. I elastan. Faktycznie jest bardzo elastyczna. Mi się bardzo podoba krój, ponieważ jest częściowo dopasowana, w szczególności tutaj z tyłu i tutaj ten boczek, ale mamy też takie marszczenia, które troszeczkę kamuflują widoczność tutaj brzucha, ale trochę też widać, no ja mam światło od góry, więc cień pod brzuchem zawsze jest tutaj bardziej widoczny niż w przypadku po prostu naturalnego światła. Jak widzicie, przepięknie podkreśla kształty pośladki tutaj. Ma bardzo ładne wycięcie. Uwielbiam właśnie w spódnicach, jak to wycięcie nie jest całkowicie z boku, to tylko tak właśnie bardziej w połowie uda, ponieważ wtedy po prostu ładniej eksponuje tutaj nogę. Gumka jednocześnie tutaj ładnie siedzi w talii, ale z drugiej strony mocno się rozciąga. Jest przyjemna, wygodna, także polecam w sumie na ten sezon. Faktycznie fajnie się sprawdzi, też będzie wyglądać super do kryjących rajstop. Ostatnio mam wrażenie, że w Sinsayu rozmiarówka jeansów jest bardzo taka nieregularna i czasami rozmiar czterdzieści dwa bywa za mały, czasami odpowiedni. Zapomniałam tutaj zamówić w dwóch rozmiarach. No i tutaj te pierwsze spodnie, które zmierzyłam, są takie przyciasne troszeczkę, jakby tak pół rozmiara zbyt małe. Mimo zamówienia tutaj rozmiaru czterdzieści dwa, kosztują pięćdziesiąt złotych, są wykonane w stu procentach z bawełny. Jeśli chodzi o kolor, to jest taki bardzo ładny, jasny jeans. Ja uwielbiam właśnie ten kolor w jeansach. Stan w tym modelu jest średni, ale są faktycznie wyższe niż niejedne spodnie, które mają <laughs> oznaczony wysoki stan, ponieważ jak widzicie zakrywają mi pępek, a zazwyczaj spodnie tak typowo ze średnim stanem są minimalnie poniżej pępka, a niektóre wysokie stany potrafią nie zakrywać. Nie wiem, czy to jest kwestia kroju, czy właśnie tego rozmiaru, który jest taki bardziej jednak dopasowany niż powinien być, ale mam wrażenie, że wyglądają bardzo zgrabnie. Faktycznie tutaj w nogawkach są opięte na udach, ale idą tak w miarę tutaj prosto. Nie wiem, mam wrażenie, że nogi w nich wyglądają bardzo dobrze. Pośladki są no troszeczkę ściśnięte, więc wydają się na mniejsze, takie zgrabniejsze, no ale faktycznie tutaj ten materiał jest taki bardzo dopasowany i w brzuchu, i w pośladkach. Troszeczkę mam wrażenie, że rozszerzają się te nogawki, ale nie za mocno. Bardziej mi przypominają jeansy typu flare niż faktycznie wide legi. Także naprawdę zdecydowanie godna pozycja uwagi, tylko tutaj po prostu zamówcie dwa rozmiary, żeby po prostu mieć pewność, że któryś z nich będzie dobry. No ja w przypadku tych spodni powinna mieć jednak rozmiar większy. Na stronie pojawiło się wiele basiców i znalazłam takie fajne body z długim rękawem, które wykonane jest z bawełny z pięcioprocentowym elastanem, a cena to trzydzieści złotych. No i podoba mi się to, że właśnie w przypadku body zawsze ten tułów jest taki, wiecie, naciągnięty, bez żadnych marszczeń, w przeciwieństwie do bluzek, które zazwyczaj się mi tutaj marszczą, czego nie lubię. Tutaj na sobie mam rozmiar L i leży po prostu perfekt, naprawdę. Jest to taki bardzo prosty, zwyczajny krój, ale fajny basic po prostu na co dzień. Ja sama zamówiłam w dwóch kolorach, pokażę Wam później ten drugi odcień. Tutaj mam taki szary melanż i naprawdę wygląda fajnie. Rękawy są takie lekko luźnawe, w szczególności tutaj w dolnej części, ale jest to coś naprawdę bardzo, bardzo wygodnego. Na długość też mi super odpowiada. Są takie um, tutaj wycięte na biodrach mocniej, ale zakrywają tyłek tak naprawdę jak figi, czyli są raczej takie może nie bardzo pełne, ale pełniejsze, ale tutaj z takimi mocniejszymi wycięciami na biodrach. Jeśli chodzi o spodnie, to <laughs> uważam, że są rewelacyjne. Wiadomo, nie będą dla każdego ze względu tutaj na ten um, delikatny wzór zwierzęcy. Mówię delikatny ze względu na mały kontrast po prostu pomiędzy tymi dwoma kolorami, ale jednak nie będzie to dla każdego, ale sam krój to jest strzał w dziesiątkę. Wykonane są w stu procentach z bawełny. No taki grubszy trochę materiał, ale są bardzo wygodne. Jak widzicie, są z bardzo wysokim stanem. Pięknie się tutaj prezentują w górnej części. Talia jest dopasowana z lekkim luzem z tyłu, ale takim, który nie odstaje i nie czuć go, tylko po prostu jest taki komfort, że wiecie, tutaj nie jest nic ściśnięte. Jak widzicie, nad pośladkami materiał się nie zbiera. Tu jest całkowicie gładko, pośladki są lekko podkreślone. Są to wide legi, ale tak delikatnie się rozszerzają, nie są jakoś bardzo, bardzo szerokie. Mam wrażenie, że teraz na tym tle będzie ciężko mi pokazywać faktycznie ciemniejsze rzeczy, ponieważ tutaj jest dosyć ciemno tutaj w tej szafie w rogu. Jak na wide legi mam wrażenie, że są po prostu naprawdę zgrabne, pięknie wyglądają. Długość też jest tak naprawdę idealna, bym powiedziała. Drugi kolor tego body to jest po prostu biel, taka jakby minimalnie złamana kremem. Tutaj ze względu na kolor i także na to, że jest to gładki materiał, to niestety jest lekko prześwitujący. Nie jakoś bardzo mocno, ale widać, że nie jest taki w pełni kryjący, dlatego też tego koloru w szafie nie zostawię, zostawię tylko tą melanżową wersję. Po prostu tutaj wizualnie mi się nie podoba, ponieważ jakby ze względu na to, że ten materiał jest właśnie taki nie do końca kryjący, no to od razu wygląda po prostu taniej niż w przypadku właśnie już kryjącego materiału. Na dole spodnie z takimi tutaj przestrzyciami mają efekt takiego sprania, ten kolor jest jakby taki wypłowiały. Cena tutaj też to osiemdziesiąt złotych, zamówiłam rozmiar czterdzieści dwa, no ale jak widać, te spodnie są dla mnie zbyt małe. Nie na tyle, żebym ich nie mogła dopiąć, ale faktycznie są zbyt ciasne tutaj, przez co mi wychodzi troszeczkę tłuszczyk. Jakby oprócz tego wyglądają dobrze, ponieważ na pośladkach fajnie się układają.
Nogawki są luźne, ale też nie za bardzo. Mam wrażenie, że mimo tego, że nie byłam do końca przekonana do tego stylu jeansów, tak jednak wyglądają w rzeczywistości fajnie. No ale krój zdecydowanie w przypadku poprzednich jeansów do mojej figury był zdecydowanie lepszy. Na koniec zamówiłam tę cute piżamkę, która jest w sumie wiralowym już produktem Sinsaya, ale mam wrażenie, że wcześniej była wykonana w stu procentach z wiskozy, a aktualnie jest to sześćdziesiąt procent bawełny i czterdzieści procent wiskozy, więc dzięki temu mniej będzie się gniotło na pewno niż jak jest w przypadku czystej wiskozy. Cena to osiemdziesiąt złotych, na sobie mam tutaj rozmiar X L, no i faktycznie jest wystarczająco luźna, ma przepiękny krój, uwielbiam właśnie tego typu krój z kołnierzykiem, luźna, ale jednocześnie milutka i cozy, także jak najbardziej Wam polecam, jeśli szukacie czegoś takiego, wiecie, delikatnego, uroczego i też w dobrej cenie. Z piżamkami bywa różnie i królują niestety sztuczne składy, a tutaj zdecydowanie potrzebne są naturalne. Kochani, to by było wszystko na dziś. Mam wrażenie, że mnóstwo tutaj było takich basicowych rzeczy, ale to jednak z nich składa się właśnie szafę kapsułową i najłatwiej tworzy się stylizację. Koniecznie dajcie znać, co spodobało Wam się w tym filmie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.